Tłuste lata dwudzieste. Również w tysiąc dziewięćset dwudziestym Churchill rozkazał użyć gazów bojowych podczas powstania Kurdów i Arabów w Iraku, świeżo wówczas poddanym pod władzę brytyjską. Tym samym jest on pierwszym człowiekiem, który wydał rozkaz użycia gazów bojowych przeciwko cywilom. W tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym roku został mianowany ministrem kolonii. Na tym stanowisku był jednym z sygnatariuszy traktatu angielsko-irlandzkiego, powołującego wolne państwo irlandzkie. W październiku tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego roku poddał się operacji usunięcia wyrostka robaczkowego. Kiedy wyszedł ze szpitala, okazało się, że rząd upadł, a partia liberalna zaczęła się rozpadać. Wszystkie te okoliczności, wliczając to osłabienie po operacji, sprawiły, że kampania wyborcza Churchilla była dość niemrawa i w wyborach w tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim Churchill zajął dopiero czwarte miejsce. Swój okręg wyborczy w Dundee opuszczał, jak sam stwierdził, bez urzędu, bez miejsca w parlamencie, bez partii i bez wyrostka. Po przegraniu w wyborach w tysiąc dziewięćset dwudziestym trzecim w okręgu Leicester opuścił partię liberalną i planował powrócić do konserwatystów, ale w kolejnych wyborach startował jako kandydat niezależny. Przegrał wprawdzie wybory uzupełniające w Londynie, ale zwyciężył w wyborach generalnych w okręgu Epping i po dwuletniej przerwie ponownie zasiadł w Izbie Gmin. W następnym roku oficjalnie powrócił do partii konserwatywnej cztery. Jeszcze w tysiąc dziewięćset dwudziestym czwartym premier Stanley Baldwin mianował Churchilla kanclerzem skarbu. Głównym zadaniem ministra było przywrócenie pełnej wymienialności funta na złoto według standardów z tysiąc dziewięćset czternastego roku. Udało mu się to w tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym roku, ale zaowocowało deflacją, bezrobociem i wielkimi strajkami górników w tysiąc dziewięćset dwudziestym szóstym roku. Działania kanclerza skarbu skrytykował ekonomista John Maynard Keynes, który w artykule The Economic Consequences of M R Churchill dowodził, że przywrócenie standardów z tysiąc dziewięćset czternastego roku doprowadzi do światowej zapaści. Sam Churchill przyznał, że była to jedna z najgorszych jego decyzji, ale główną odpowiedzialność przerzucał na dyrektora Banku Anglii, Montagua Normana, który doradził ten krok niezbyt znającemu się na ekonomii Churchillowi. Podczas strajku w tysiąc dziewięćset dwudziestym szóstym Churchill domagał się użycia broni przeciwko protestującym. Na łamach rządowego magazynu British Gazette stwierdził, że jeśli państwo nie złamie strajku generalnego, to strajk generalny złamie państwo.